Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Jesteśmy w Kołobrzegu przy pomniku sanitariuszki. Niedawno była rocznica odzyskania yy, Berlina, czyli koniec drugiej wojny światowej, yy, gdzie armia radziecka razem z armią polską, która no niestety była podporządkowana tej armii radzieckiej, ale to była armia polska. Zdobyła tutaj, akurat walczyła polska armia o Kołobrzeg. Jesteśmy w Kołobrzegu. I chcę z tego miejsca potępić, potępić yy, obecne władze za to, że dopuściły do profanacji Dnia Zwycięstwa, w którym to ambasador Rosji został obrzucany jakimś yy, gazem, tam widać na, na tych yy, jakimiś tam pseudokrwią i tak dalej. To, to nie dzieje się w yy, kraju cywilizacji jakiejkolwiek. Więc jeszcze raz potępiam obecny chaos, jaki panuje. A tu mamy pomnik polskiego żołnierza, który skonał na, yy, na rękach polskiej sanitariuszki. Sława Wielkiej Polsce i wstydźcie się, nachodźcy i okupanci. Cześć!
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolnym, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska umiera.